p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco. Na ulicę Sanoka oraz drogi gminy Sanok wyjechały setki ciągników rolniczych z transparentami przygotowanymi przez rolników, którzy protestowali przeciwko importowi zbóż fatalnej jakości z Ukrainy. Konwój przejechał m.in. przez Czerteż, Kostarowce, Pisarowce, Zabłotce i Sanok. Jadąc zaledwie kilka kilometrów na godzinę, trąbiąc i uruchamiając syreny, rolnicy manifestowali swój sprzeciw oraz obawy związane z niepewną przyszłością polskiego rolnictwa.
Nikt nie uwzględnia ich, że istnieją, że chcą działać, pracować, żyć tutaj na miejscu. I ani jeden rząd, ani drugi się nie interesuje. Zajmują się sprawami takimi, które są też potrzebne tam, ale tutaj nikt nie ma czasu na czekanie, bo za chwilę trzeba robić zasiewy i wszystkie czynności, które są w rolnictwie potrzebne, nie będą na nic czekać. To jest ponad nami. Poza tym nie można sobie pozwolić na to, żeby tu nazywać nawet to strajkiem, bo to nie jest strajk, to jest protest. Rolnicy nie mają czasu na strajkowanie, bo mają zajęcia takie, że oni muszą być cały czas, całą dobę siedzieć i pilnować tego, żeby było co na stół położyć i tak dalej, żebyśmy nie musieli naszego wojska później robakami karmić.
Solidaryzujemy się z całym krajem i żeby to przyjąć też i tutaj na Podkarpaciu ten protest, żeby to poszedł w świat po prostu.
Dziś widać duży odzew, jeszcze się zbieracie, ale już widać, że jest duże zaangażowanie i duże poruszenie wśród społeczeństwa.
Proszę pana, no jest poruszenie, bo nie tylko między nami, ale teraz tutaj widzę, zjeżdża się bardzo dużo myśliwych, którzy też, ich to też zaczyna dotykać i jest to mobilizacja. Mobilizujemy się, my, rolnicy myśliwi, i podejrzewam, że powinno jeszcze i miasto, mieszkańcy się z nami połączyć, bo po kolei i to też ich będzie w pewnym momencie łączyć, bo z racji tego, że będą podwyżki cen i to wszystko.
Ja mam sposób na rozwiązanie problemu. To jest apel do konsumentów. Prosta rzecz. Zacząć kupować bezpośrednio u rolnika. Jestem też współtwórcą też ustawy o sprzedaży bezpośredniej. Kochani, jest ustawa, która dopuszcza sprzedaż rolnika do kwoty wolnej od podatku do 100 tysięcy złotych. Powyżej 100 tysięcy to jest 2%. Wyobraźcie sobie taką rzecz. Zaczynamy kupować prosto u rolnika i cały ten bałagan i to toksyczne i zapleśniałe zboże, kukurydza zostanie po prostu z niczym. Nikt tego nie chce, to się nie nadaje do skarmiania zwierząt, proszę Państwa. To się nie nadaje do skarmiania zwierząt, jak widać i pokazują, prawda, nam tutaj tak. Ale jest jeszcze jedna kwestia, której nikt jeszcze nie zbadał. Kochani, też byłem w grupie, która zatrzymała w Polsce GMO, a w tej chwili wchodzi nowe GMO. Ale co teraz trzeba zrobić? Ja myślę, że trzeba to przebadać pod kątem właśnie genetycznie modyfikowanych organizmów. Jak się okaże, że ta kukurydza jest GMO, jak się okaże, że ten rzepak jest GMO, no to po prostu to jest sprawa kryminalna i wszyscy do zamknięcia. Tych 500 podmiotów, które po prostu sprowadzały zboże, które się w tej chwili ukazały na liście, no to proszę Państwa, mamy do czynienia z bandytyzmem, po prostu z przestępcami. Jest zakaz GMO w Polsce. To trzeba sprawdzić, bo podejrzewam, ale to trzeba sprawdzić przez niezależne laboratoria. Ja będę apelował do po prostu oszukanej wsi, żeby pod tym kątem zbadać i to sprawę zamknie definitywnie. I jeszcze raz powtarzam, bezpośrednio rolnika, jeśli zaczniemy kupować, jeszcze są resztki krów, jeszcze są resztki po prostu gospodarzy, którzy produkują dobre mięso, zdrowe mięso, niezatrute. Jeśli po prostu przestaniemy kupować w tych paszarniach, sprawa się rozwiąże.
Jak pana zdaniem obecnie rząd stara się rozwiązać ten problem? Czy są odpowiednie działania prowadzone?
No niestety rząd bije pianę, bo gdyby chciał rozwiązać problem, to rozwiązałby to definitywnie. Zamknąć całkowicie. Ukraina nie jest w Unii Europejskiej i powinny obowiązywać ją takie same prawa, jak nas obowiązywały przed wejściem do Unii. A Ukraina nie jest nawet w formie wstępnej. Natomiast problem jest tylko jeszcze jeden. To nie jest zboże Ukrainy, to jest zboże cwaniaków korporacji zachodnich. Nie, natomiast to przewożą tylko ukraińscy kierowcy i co najgorsze w tym wszystkim się w tej chwili wydarza, to napuszczanie Brukseli na nas, na Polaków. Proszę Państwa, my żeśmy byli już zdradzeni przez Francję i przez Anglię, wypuścili nas do wojny, a potem zostaliśmy sami. My w tej chwili mamy jeden problem. Do rozwiązania w prosty sposób. Kupować prosto u rolnika. Przede wszystkim zdrowe, niezatrute zboże i inne produkty.
Zaczyna się wiosna i jedni się cieszą z wiosny, inni po prostu zamiera im serce, jeżeli widzą, że dostaje się to zboże do nas tanie. Nikt się nie cieszy z tego, co się na Ukrainie dzieje tam, ale z drugiej strony my nie chcemy podzielić ich losu i nas po prostu w tej chwili prawie, że naszą gospodarkę, a szczególnie żywnościową, zatopią nas całkiem. I tak samo transportowcy przy tym, to jest cały szereg ludzi, którzy w kraju nawet sobie nie zdają sprawy, w jaki sposób są zależni od tego elementu. Po prostu trzeba rozwiązać to na szczeblach wyższych i nie wprowadzać ludzi do czegoś takiego. Bo teraz w tej chwili są do połowy magazyny jeszcze wypełnione Ze zbożem z ubiegłego roku i co z tym zrobić? I ani wyrzucić, ani zniszczyć. Zboża nie wolno niszczyć. A potem tak, zasiać, po to tylko, żeby w jesieni splejtować, kredyty pobrali na nawozy, na inne rzeczy i na sprzęt. Taki wspaniały sprzęt mają tutaj, jak widać w tej chwili na tym proteście naszym i ten sprzęt musi być wykorzystany. Nareszcie doczekaliśmy się czegoś rozsądnego, że można by było gospodarzyć i znowu ktoś nam to ucina. I suwerenność nasza też tutaj ma duże znaczenie. Dla niektórych to jest takie, się wydaje, śmieszne i tak dalej, że to takie zwykłe słowo, a to jest jedna z najważniejszych rzeczy, żeby być suwerennym i żeby nas ktoś zauważał i się z nami liczył. Nikt się nie chce liczyć i dlatego na ulicę wychodzimy, nie ma wyjścia. I z tego nikt nie ustąpi. To nie jest koniec jeszcze, to dopiero początek. 20 lutego tego roku to jest dopiero początek.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.